Kolejnym elementem, zaraz po liderach i ciężarkach, które omówiliśmy w poprzednich odcinkach, jest element strzałowy. Dużo można by tu mówić. Ja skupię się na najważniejszych dwóch częściach tak naprawdę, ponieważ strzałówkę ja osobiście dzielę na tą z plecionki i zwykłą. Do czego i jak należy jej użyć? Jeżeli chodzi o strzałówkę z plecionki, używam ją tylko i wyłącznie w momencie, kiedy chcę rzucać dość daleko. Dlaczego? Dlatego, że plecionka nie jest w ogóle rozciągliwa i moment, w którym będziemy ładowali kij, czyli rzut, da nam największą siłę. Po prostu nie mamy wtedy żadnego elementu, który nam się rozciągnie i ten rzut będzie bardzo daleki. Ja jako strzałówkę używam naszą Oktę 0,32 mm. Ona też nie może być za bardzo gruba, dlatego żeby nie stawiała dość dużego oporu. Główne linki omówimy troszkę później. Jeżeli chodzi o strzałówkę zwykłą, mam tu bardzo fajną Daiwę Saltigę 0,70 mm. Jest to bardzo, bardzo gruba strzałówka. Ale jeżeli chodzi o jakieś mniej istotne zadania, czyli mniejsze ryby, tam gdzie mamy mniej zaczepów, używam też troszkę cieńszej. Może to być na przykład 0,50. Wydaje mi się, że taka grubość będzie dość optymalna. Na pewno od takiej należy zacząć, ponieważ na takiej strzałówce o wiele łatwiej będzie nam się uczyć wiązać. Co nam daje jeszcze dodatkowo strzałówka mono? To jest nasz element, który jest, jak widać, bardziej rozciągliwy. Na przykład jeżeli mamy plecionkę główną, wtedy warto dać i wywozimy zestawy, warto dać jest strzałówkę mono, dlatego że będzie ona rozciągliwa i to jest nasz taki ostatni amortyzator i zwiększa nasze szanse po prostu na wyholowanie ryby. Plecionka niestety, tak jak wcześniej wspomniałem, w ogóle się nie rozciąga. No i nie mamy tego amortyzatora. Wtedy musimy zaopatrzyć się w o wiele większy kij, ale o tym także powiemy później. Dobra. Omówiłem chyba już wszystko razem z grubościami. Jak należy ją zawiązać? Ja wiążę tylko jednym węzłem, który jest dla mnie najlepszy. I za chwilę go pokażę. Do tego posłużę się żyłką czerwoną, tak aby wszystko było o wiele lepiej widoczne. Wyobraźmy sobie, że jest to nasza żyłka główna od kołowrotka. Bierzemy strzałówkę. Najpierw na strzałówce wykonujemy zwykłą pętelkę. Zaciskamy dość delikatnie. I teraz, dość istotne, wkładając żyłkę główną zawsze do strony dłuższej.
Przekładamy przez oczko. Najlepiej jeszcze sobie tą strzałówkę gdzieś umieścić, tak aby była delikatnie, delikatnie napięta. O wiele lepiej będzie nam się wiązało. I obkręcamy. Ja osobiście obkręcam 8 razy. Kiedy obkręcimy już 8 razy, stajemy i z powrotem obkręcamy 6 razy. 6. I teraz kolejny dość istotny element, czyli jeżeli żyłka główna wychodzi nam tutaj w tym przypadku z tej strony, z powrotem musimy nawlec ją na drugą stronę. I także pomiędzy oczko, które nam wyszło z tego elementu krótkiego i z tego elementu długiego. Przekładamy tutaj. Tak, żeby po prostu, przepraszam, ale jest bardzo gorąco, tak, żeby nam wyszła taka pętelka zaciskowa. Teraz musimy to nawilżyć, bo inaczej tego nie zaciągniemy, uwierzcie mi. I delikatnie zaciskamy, trzymając, no niestety za wszystkie części tak naprawdę. Proszę bardzo, węzeł nam wyszedł. Jeszcze dociskam. Nie martwcie się, jak wam nie wyjdzie za pierwszym razem, ponieważ nie jest to łatwy węzeł. W kolejnej części, ja akurat ze sobą niestety nie wziąłem, może to być najlepiej klej Patexa w pędzelku. Ja jeszcze sobie tutaj to wszystko delikatnie obklejam. Jeżeli już to sobie wszystko obkleję i to zaschnie, obcinam jak najkrócej, zaraz przy samym węźle. Nie bójcie się, że to strzeli, bo to nie wystrzeli, po prostu to będzie zaklejone i tak naprawdę nie ma prawa nic się tam rozwiązać, a każdy element wystający to jest kolejna przeszkoda dla przelotek. Jeżeli na przykład łowimy z wywózki, zielsko bardzo często nam się tutaj zbiera, możemy mieć potem problem z wyholowaniem ryby.
Proszę bardzo, węzeł mamy gotowy. Dzięki temu, że zawsze, też zawsze powtarzam, jeżeli już ten węzeł wykonaliśmy i skleiliśmy, sprawdźmy go mocno, ciągnąc. No, lepiej, żeby pękł właśnie w rękach, niż aniżeli potem na rybie. Jak tutaj można zauważyć, nie puścił węzeł, jest żyłka czerwona, doskonale to widać. Po prostu zacisnęło się z tej strony i żyłka pękła. Robimy jeszcze raz, lepiej, żeby, tak jak mówię, pękło to w rękach, aniżeli na rybie. Tak jak wcześniej wspomniałem, wcześniej sprawdziliśmy węzeł, nawet krew mi poszła z palca. Warto może nawet sobie czasem jakieś rękawiczki uzbroić, ponieważ strzałówka albo plecionka niestety potrafią ciąć. Warto sprawdzić mocno węzeł, ten trzyma, tak jakby było po prostu zwykłe łączenie. Delikatnie klejem można to poprawić i tak powinien wyglądać ten węzeł. Tutaj w tym węźle jest to o tyle lepsze, że żyłka, która jest cieńsza, fajnie nam robi to wejście i lepiej przechodzi przez przelotki, co daje nam lepsze rzuty i nie ma takiego tarcia. Jeżeli chodzi także o zielsko, też po prostu to mniej zbiera. Nie wspomniałem jeszcze o długości strzałówki. Długość strzałówki, jeżeli chodzi o rzut, to powinniśmy sobie wybrać ten element od szczytówki, zestaw, ewentualnie z pomp, rakieta, jaki potrzebujemy do rzutu i 2-3 nawoje na kołowrotku. Jeżeli chodzi o wywózkę, sprawa ma się to zupełnie inaczej. Niektórzy mówią ileś tam metrów, 2 razy długość kija. Ja nieraz używam 15, nawet do 20 metrów strzałówki, jeżeli po prostu miejsce tego wymaga, jeżeli jest dużo zaczepów, drzew podwodnych, kołki na różnych gliniankach. Ja po prostu wolę dać o wiele więcej strzałówki, nie wpływa to w ogóle na hol, a mamy bezpieczeństwo i gwarancję tego, że rybę po prostu możemy wyjąć, jeżeli ona gdzieś tam sobie dalej pójdzie.